Dzień dobry. W tej lekcji opowiem o bloku Calculate, czyli to jest też operacja arytmetyczna, można tak powiedzieć, a tak naprawdę zgrupowanie wielu operacji arytmetycznych w jednym bloku, można powiedzieć taki Excel. No i zobaczmy, jak to wygląda. Czyli blok Calculate jest dostępny też w folderze Math Function, czyli w karcie instrukcji, albo możemy dodać oczywiście przez empty box. No i tutaj widzimy w networku czwartym bloczek Calculate został dodany. I tak ten bloczek wygląda. Czyli na początku, patrząc pierwszy raz, dosyć podobnie do innych bloków, które tutaj poznaliśmy. Też ma zezwolenie na wykonywanie, parametr E N, ma wejścia. Tutaj widzimy na początku są dwa, in jeden, in, in jeden, in dwa, ale możemy zwiększyć gwiazdką. No i wynik jest zapisywany przez zmienną, przez parametr out do zmiennej, którą tutaj podepniemy do właśnie do tej nóżki out. I jak ten bloczek wykorzystać? Bloczek działa na podobnej zasadzie jak Excel, czyli na podstawie zapisu jakby takiej formuły na bazie wejść, czyli in jeden, in dwa, in trzy i tak dalej. Na bazie tych zapisujemy odpowiednio wzór, z którego otrzymujemy wynik. Jak wpisać tą formułę? Musimy otworzyć sobie okno edycji, czyli możemy to zrobić klikając na ikonkę tego kalkulatora, które znajduje się w górnym prawym rogu, lub klikając na czerwone znaki zapytania, które znajdują się tutaj po środku przy out dwukropek równa się. Pojawi nam się takie okno edytora. I tutaj w pole, gdzie są właśnie znaki zapytania, tutaj zaznaczone na niebiesko, wpisujemy formułę naszą i tutaj mamy przykład, jak możemy wpisać. Czyli bazujemy tylko i wyłącznie na tych wejściach naszych, na tych parametrach in jeden, in dwa i tak dalej, i tak dalej. Nie możemy wpisać sobie na przykład razy dwa. Jeżeli chcemy zrobić razy dwa, no to dwójkę musimy podpiąć pod jedno z wejść i dopiero wtedy możemy wykorzystać to jako mnożenie przez dwa dla przykładu. Jeżeli chodzi o dostępne instrukcje, Tutaj widzimy w tym prostokącie na samym dole właśnie jest pole Possible Instruction. No i te instrukcje są oczywiście dostępne w zależności od typu zmiennych, na których robimy obliczenia. Nie dla wszystkich typów zmiennych można wykorzystać wszystkie instrukcje. Więc jak podepniemy zmienne do wejść, do wyjść, no to wtedy tutaj pod calculate, czyli jak mamy bloczek, jego nazwę, pod spodem są znaki zapytania i tutaj będzie typ. Możemy wybrać ręcznie typ zmiennych, na, które, na których będzie wykonywana operacja, ale on może też zostać wybrany automatycznie przez T I A Portal. Tak naprawdę on wie, jakiego typu zmienne zostały podpięte i automatycznie tutaj wskoczy typ. Jeżeli przypadkiem dodamy zbyt wiele wejść, to aby usunąć dane wejście, zaznaczamy to wejście, czyli tak jak wskazuje zielona strzałka, klikamy na tą nóżkę przy danym wejściu i wtedy z klawiatury klikamy na przycisk Delete i to wejście zostanie usunięte. No i teraz mamy mały przykład, jak zrobić obliczenie na zmiennych z bloku danych, czyli tutaj mamy bloczek D B Calculate, przygotowane zmienne. No i te zmienne są odpowiednio tutaj podpięte pod wejścia. No i widzimy formułę, która została zapisana zgodnie z przykładem, który widzieliśmy wcześniej, czyli warto używać jeszcze nawiasów, żeby było dokładnie widoczne, co jest tutaj realizowane, na jakiej zasadzie są wykonywane obliczenia. Czyli tutaj mamy dodawanie, mnożenie i dzielenie i wszystko jest zapisane w jednej formule. Więc jeżeli chodzi o plusy stosowania bloku Calculate, to mamy tak naprawdę jeden blok i w tym bloku możemy zrobić całe zadanie. A minusem takiego rozwiązania jest to, że nie widzimy, jak to jest liczone, czyli wynik na przykład dodawania, ile wyszło po dodawaniu, ile wyszło po mnożeniu, ile wyszło po dzieleniu. Więc to jest jakby minus tego rozwiązania. No ale tutaj musimy zdecydować jako programiści, jak nam będzie wygodniej to zapisać, jak będzie czytelniej. Więc my musimy wybrać przy pisaniu kodu programu.
Więc w ten sposób poznaliśmy dosyć często używaną instrukcję calculate. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.